Witam serdecznie. Słuchajcie, sorry, że mi się troszeczkę będzie aparat ruszał, ale akurat takie mam warunki, <laughs> jeśli chodzi o moje studio. Okej, o czym dzisiaj? O celach. Generalnie cele, słuchajcie, cele, które wyznaczamy, jakie błędy przede wszystkim popełniamy w wyznaczaniu celów. A dlaczego o celach? Ano dlatego, że no mamy wrzesień, początek września i tak na dobrą sprawę, słuchajcie, ani się obejrzymy, a będzie koniec roku i zaczną nam się wyznaczać cele, tak? Siądziemy nad kartką papieru, co ja chcę w tym 2020 osiągnąć. Ale też i z tego powodu, że we wrześniu, czyli 23, zrównanie dnia z nocą, zaczyna się nowy rok numerologiczny. Co to znaczy, słuchajcie, każdy z nas gdzieś tam jest jakimś numerem, jeśli chodzi o sumowanie daty urodzenia, czyli akurat w moim przypadku jestem szóstką numerologiczną. Rok 2020 jest czwartym rokiem numerologicznym, sumując cyfry z 2020. Tak też mnie wychodzi, że wchodzę w pierwszy rok numerologiczny, czyli 6 dodać 4 równa się 10, 1 dodać 0 równa się 1. I gdybyśmy się przyjrzeli numerologii, tak na dobrą sprawę, słuchajcie, dziewiąty rok mój, ten teraz, który się kończy, faktycznie był rokiem zamykania, kończenia pewnych rzeczy, kończenia pewnych relacji i faktycznie te relacje mi się kończyły, począwszy od listopada zeszłego roku, idąc gdzieś tam dalej, coś się kończyło, coś się zakończało, coś się nie mogło zacząć nawet też. Ewentualnie też rok taki, który będzie zmierzał w kierunku kontynuacji pewnych zdarzeń, czyli tak na dobrą sprawę coś, co się zaczęło nie tak dawno, być może będzie kontynuowane, być może będą powroty do niektórych rzeczy. Notabene ten pierwszy rok numerologiczny, jeśli chodzi o mnie, jestem bardzo ciekaw, co się będzie działo, bo słuchajcie, ma się dziać bardzo dużo nowych rzeczy, ma być tak jakby spijanie tego, co gdzieś tam już było kontynuowane. Stąd wyznaczanie celów, stąd temat związany przede wszystkim z błędami, które my popełniamy, wyznaczając sobie cele. Słuchajcie, z błędami, które polegają przede wszystkim na tym, że my wyznaczając sobie cele, zaczynamy się zastanawiać, jak te cele będziemy realizować. Czyli jeśli sobie wymyślamy, że tam mamy schudnąć, mamy gdzieś tam osiągnąć jakąś wagę, mamy sobie coś tam nowego kupić, nie wiem, samochód, mieszkanie, marzymy o tym, żeby gdzieś tam zmienić swój status, zmienić swoje życie. Zastanawiamy się, jak to zrobić. I to jest ten podstawowy błąd, słuchajcie, bo już nawet Brian Tracy gdzieś tam napisał, powiedział, znany mówca zresztą, pisarz wielu książek, pisarz, no twórca, wydawca wielu książek motywacyjnych, biznesowych, powiedział takie jedno bardzo fajne zdanie, którego ja nie do końca zrozumiałem, czyli udawaj, aż się uda.
Udawaj, że to masz i za chwilę to ci się zrealizuje. Okej, wszystko fajnie, tylko chłop nie dopowiedział jednej rzeczy. Nie zastanawiaj się jak. Nie zastanawiaj się, jak masz to zrealizować. Skoro wymyśliłeś sobie cel i tym samym wysłałeś zamówienie, tu sobie już każdy z Was dopowie, do kogo to zamówienie wysyłał, to czekaj, aż to zamówienie ci się zrealizuje. Skoro stworzyłeś sobie jakąś wizję, jakąś wizualizację, jakiś slajd czegoś, jakiegoś wydarzenia, jakiejś rzeczy, to patrz w to, czuj się jak widz, obserwuj, co się dzieje, ale nie myśl, jak to się ma stać. I teraz taki przykład może, który bardzo mocno Wam to zobrazuje, polegający na tym, że wyobraźcie sobie, idziecie do restauracji na jakieś tam danie, obiad. Sami, z kimś, nieważne w tym momencie, wchodzicie do restauracji, już wiecie, że chcecie dobrze zjeść, no bo to po to idziecie, siadacie do stolika, przychodzi kelner, przynosi Wam kartę, przeglądacie tą kartę, albo z karty wybieracie, albo już macie jakiś pomysł na to danie, stwierdzacie, ok, ja już tutaj przytoczę taki typowy polski przykład dania schabowy z ziemniakami, z kapustą, nic wyszukanego, do tego jakiś deser typu powiedzmy sernik, na koniec kawa i zamawiacie to danie, składacie zamówienie, <coughs> przepraszam, kelner idzie do kuchni zlecić realizację waszego zamówienia. A co wy robicie? Idziecie za kelnerem i patrzycie mu na ręce. Nie tak kelnerowi, jak już później kucharzowi, tak? Chodzicie za tym kucharzem, patrzycie, jak on wyjmuje tego schabowego, rozklepuje go na desce, obtacza go tam w jajeczku, w panierce, w bułeczce, w czym tam chcecie, w migdałach, to już jak tam sobie każdy życzy. Kładzie na patelni, smaży, a może nie w oleju, tylko w smalcu, a może nie w smalcu, tylko w oleju. Zaczynacie mu zwracać uwagę, wy tak nie chcecie, wy chcecie tak. Kucharz się denerwuje, wszystko słyszy, co wy chcecie, czego wy nie chcecie. Ziemniaki gotuje, kapustę szatkuje, gdzieś tam przyprawia, ale dalej się denerwuje, że wy mu po prostu patrzycie na ręce. I w końcu to danie wychodzi nie takie, jakbyście chcieli, no bo wy byście je zrobili inaczej. Jak jest? Naprawdę, naprawdę jest tak, że siadacie, czekacie i czekacie, aż kelner wam to danie przyniesie, tak? Złożyliście zamówienie, czekacie na realizację tego zamówienia. I słuchajcie, dokładnie tak samo jest z celami. Wyznaczacie sobie ten cel, czekacie na jego realizację, nie zastanawiacie się jak. Po prostu działacie, tak? Robicie to, co robiliście do tej pory, czyli pracujecie, stawiacie kolejne kroki. Nie ma tak jak w wielu książkach typu choćby powiedzmy Sekret, że zamarzyłem, siedzę na kanapie i czekam, tak? Aż mi ten dżin z tej lampy wydmucha ten mój cel. Nie, trzeba robić, słuchajcie, trzeba robić cokolwiek, Bo nigdy nie wiemy, co wydarzając się w naszym życiu przyniesie nam ten upragniony cel. Bo my często, nawet nieszczęście może się zdarzyć tak, że słuchajcie, ja tak sobie teraz gdzieś tam rozkminiam ten mój 9. rok numerologiczny i faktycznie początek tego roku, czyli listopad, totalny dyskomfort, tak, gdzieś tam coś się podziało nie tak, jak ja bym chciał, żeby się podziało, bardzo mocno to przeżywałem, ale z wąskiego punktu widzenia, czyli z tego miesiąca, 2 miesięcy po tym zdarzeniu, to wyglądało bardzo źle, to wyglądało bardzo traumatycznie. Ja już myślałem gdzieś tam, że może sobie z tym nie poradzę, że będzie trudno, ciężko, co ja biedny w życiu poradzę, ale jak rozciągnąłem to w perspektywie czasu, rozciągnąłem to na tej osi czasu swojego życia, to okazało się, że słuchajcie, to złe wydarzenie, tak na dobrą sprawę, było bardzo dobrym wydarzeniem. Bo dzięki temu, że podziało się tak, jak się podziało, to ja zyskałem coś tam, coś tam, coś tam. Ja już teraz nie chcę wchodzić w jakieś tam moje relacje osobiste i opowiadać wam mojego życia prywatnego, ale to zdarzenie, które wtedy wyglądało bardzo źle, w rozciągnięciu na osi czasu okazało się, że było, no może nie zbawiennym, ale bardzo dobrym zdarzeniem, bo to mnie zobligowało, zmusiło, zobowiązało do jakiegoś tam działania i nagle się okazało, że dobrze, że się tak wtedy stało, bo dzisiaj jestem w całkowicie innym miejscu. I teraz wracając do tych celów, słuchajcie, my się nie zastanawiajmy jak, bo być może to złe wydarzenie, które gdzieś tam myślimy, że się, no to już mnie teraz powaliło i to w ogóle to ja już tego celu nie zrealizuję, być może sprowadzi się w sumie do tego, że właśnie zrealizuję ten cel, bo może ja go miałem zrealizować całkowicie inną drogą, całkowicie innym działaniem, całkowicie innym postępowaniem. Dlatego słuchajcie, nie zastanawiajmy się jak, po prostu wymyślmy sobie coś, spiszmy to owszem na kartce, miejmy to przed oczami, wracajmy do tego, patrzmy w to lustro, tak, widzimy to co ma nas spotkać i róbmy swoje i los, Bóg, co tutaj ktoś tam sobie chce dopowiedzieć, sprawi, że tak na dobrą sprawę i tak do tego dojdziemy, i tak do tego dojdziemy. Natomiast jeśli chodzi o cel pod tytułem osoba, słuchajcie, tutaj już jest całkowicie inaczej, bo nie da się w cudzysłowie zmusić kogoś do tego, żeby zrobił to, co my chcemy, tak? Czyli powiedzmy, że jeśli gdzieś tam upatrzyliśmy sobie jakąś osobę, którą chcemy przytulić do naszego życia, chcemy ją poznać w sensie takim, że chcielibyśmy, żeby była z nami, to tutaj jest takie trochę drugie dno, słuchajcie, bo ta osoba Ma duszę i może się okazać, że ta dusza niekoniecznie chce rezonować z nami, tak? Czyli im większy my sobie tutaj stawiamy cel pod tytułem chcę, żeby Kaśka Franek była ze mną, to akurat może się zdarzyć odwrotnie. Dlatego jeśli chodzi o osobę, tutaj bardziej wyobraźmy sobie taką postać bardziej abstrakcyjną, tak? Określmy ją gdzieś, ma wyglądać tak i tak, mniej więcej być w takim i w takim wieku i chcemy sobie taką osobę przyciągnąć. I <clears throat> tylko dzięki temu mamy szansę, że faktycznie taka osoba pojawi się na naszej drodze, pojawi się gdzieś tam przed nami i zaprosi nas do swojego życia. Także słuchajcie, wracając do tematu wyznaczenia celów, nie zastanawiajcie się jak. Wymyślcie sobie cel i idźcie swoją drogą, róbcie to, co macie robić, słuchajcie swojej intuicji i ten cel Wam się zrealizuje. Także kończąc ten krótki film, mam nadzieję, że pomoże Wam w realizacji celów, pomoże Wam w funkcjonowaniu, pomoże Wam w planowaniu, pomoże Wam generalnie w życiu. Życzę serdecznie powodzenia, dziękuję za uwagę.